Piątek drużynie Górnika Zabrze upłynął pod znakiem badań wydolnościowych. Po co te badania i na czym polegają, wyjaśnią specjaliści.
Przeprowadziliśmy badania wydolnościowe, które pozwolą nam stwierdzić, jaki jest aktualny stan wytrenowania piłkarzy, ale też pozwolą nam na zaprogramowanie okresu przygotowawczego przed najbliższą rundą. O szczegółach to powie szef tego przedsięwzięcia, mówię osoba najbardziej kompetentna, czyli profesor Marcin Andrzejewski.
No to nie przedłużając, oddajemy głos panu profesorowi, który oprócz pracy na poznańskiej AWF pomagał jako fizjolog piłkarzom Lecha czy Zawiszy.
Zawodnicy zostali poddani wysiłkowi o narastającym obciążeniu. Badania zostały przeprowadzone w bardzo dobrych warunkach na hali, bardzo dużej hali w Zabrzu, w którym wykonywali wysiłek o narastającym obciążeniu, czyli co pewien okres czasu wzrastało tempo biegu, czyli prędkość biegu zawodników. Jednocześnie rejestrowaliśmy reakcję mięśnia sercowego na podstawie częstości skurczów serca, jaką dany zawodnik uzyskiwał podczas każdego kolejnego obciążenia, a także jaki jest zakres zmiany, jeżeli chodzi o stężenie mleczanu we krwi, co pozwoli nam w oparciu o tych dwóch parametrów o wyznaczenie optymalnych, indywidualnych wartości, jeżeli chodzi o próg przemian anaerobowych zawodników dzisiaj w tych badaniach uczestniczących.
Proste, prawda? Jakby tego było mało, nasi piłkarze stracili podczas badań trochę krwi, ale na szczęście badania wykazały, że we krwi mają walkę o zwycięstwa. Dziś też przygotowaliśmy facebookową zagadkę dla kibiców. Kim jest ten piłkarz? Odpowiedzi były różne. Ale prawda okazała się znacznie prostsza.
To byłem ja, Roman Gergel.
Fani Górnika liczą na powrót do zdrowia i dobrej dyspozycji Mariusza Magiery. O formę zapytaliśmy samego zainteresowanego.
No, muszę powiedzieć, że dobrze się czuję. Ten końcówkę z tamtego sezonu postanowiliśmy, że po prostu sobie odpuszczę i popracuję trochę nad tym, żeby dojść do siebie, żeby nie było takiego czegoś, że teraz rozpoczniemy przygotowania i znowu jakieś tam będą dolegliwości. Także udało nam się z tego wyjść, cieszymy się bardzo a ja z tego się cieszę, że jestem do dyspozycji po prostu trenera.
Co bardziej wnikliwi fani na pewno zauważyli nowy imidż naszego obrońcy.
No, nie miałem noszy. <laughs> Nie, tak po prostu raz się goliłem i pomyślałem sobie, że zobaczę jak będzie i od tamtego czasu tak sobie wolno rośnie, także zobaczymy, co z tego będzie. A akurat jest zima, także może się przydać.
Ale wracając do poważnych spraw. Oprócz badań wydolnościowych w siłowni Koloseum testowano siłę piłkarzy. Kto jest najsilniejszym górnikiem?
No, myślę, że to też widać gołym okiem. Adam Danch jest na pewno silnym piłkarzem, Widanow, Czy Korzym również, także to są piłkarze, u których dominują te elementy.
Chyba Adaś Danch. No, ja chyba 105 czy coś takiego, także też chyba przyzwoity wynik. <laughs>
Jak to mówi inny ekspert,
Nie ma lipy. Hardkorowo tutaj.
w siłowni przekonaliśmy się także, jak uniwersalnym piłkarzem jest Roman Gergel. Tu występuje jako typowy pomocnik, tu realizuje zadanie defensywne, czyli asekuracja. Siła siłą, ale przypominamy starą maksymę. Nie siła, a technika czyni zawodnika.